Cześć wszystkim w poniedziałeczek. Słuchajcie, pamiętacie ten konkursik? Zrobiłem taki filmik wstępny na razie o tym zamelu, którego zamontowałem u siebie w swojej rozdzielnicy. Już jest zamontowany. Niedługo zrobię taki filmik pokazujący, co to urządzenie potrafi i będziecie mogli sobie to zobaczyć. Zresztą może nawet uda się zrobić jakiś podgląd, żebyście na moją instalację mieli ten podgląd, ale dzisiaj nie o tym. Po pierwsze, ogłosiłem tam taki mały konkursik, w którym chcę wysłać Wam i swój kubek, i kubek zamelowski, który tam dostałem w prezencie, smyczkę i jakieś tam pierdołki. No i spośród tych wszystkich komentarzy, które tam się pojawiły, jest taki komentarz Rafała O. Rafał O. Jest przypięty na samej górze tego filmu, który się pojawi tutaj w tej chwili się pojawi. Zobaczycie go tutaj w karcie. No i oczywiście w opisie również. Bardzo Cię proszę, Rafale, odezwij się do mnie, bo chciałbym, żebyś mi podesłał numer telefonu i numer paczkomatu, żebym mógł Ci wysłać te gadżety, które tam są wrzucone. No tak, a z takich bieżących tematów to tak, produkcja fotowoltaiki jest nawet dzisiaj niezła, w ogóle listopad, wróć październik będzie chyba trochę lepszy nawet niż wrzesień, a niedługo to, co za mną stoi, będzie musiało zniknąć, ale dlaczego, to Wam opowiem w kolejnych odcinkach. No bo jak wiecie, rozważałem dołożenie fotowoltaiki, w sensie założenie drugiej fotowoltaiki 10 kWp, czyli tak samo zresztą jak ma ta fotowoltaika. Wszystko już jest na najlepszej drodze, że to wszystko będzie wykonane, ale spokojnie. Jeszcze chwila. I mam do Was jeszcze jedną prośbę. Bardzo proszę, aby odezwały się do mnie osoby, które korzystają z rozwiązania Huawei'a, w sensie mówię o falownikach Huawei'a, i jeśli ktoś korzysta już z takiego magazynu energii Huawei'a, on się bodajże nazywa Luna 2000, to bardzo proszę też napiszcie do mnie i jakiś tam telefon zostawcie, żebym mógł się z wami skontaktować, bo jestem bardzo ciekawy, jak to funkcjonuje. I w ogóle, jeżeli ktoś korzysta z tego typu magazynów energii, to też napiszcie w komentarzu, jak to się sprawuje i jak to po prostu działa, bo nie ukrywam, że rozważam troszkę taki motyw, co by sobie może coś takiego zleasingować, bo chciałbym zobaczyć, jak to funkcjonuje i zobaczyć, bo ja będę miał fajnie, bo ja będę miał porównanie dwóch instalacji, które obydwie są 10 kilowatowe, obydwie są podpięte pod dwie różne rozdzielnie, pod dwa różne liczniki i będziemy mogli to wszystko sobie oglądać. A że z racji tego, że prowadzę ten kanał i chcę po prostu mieć takie ciekawostki, żebyście wy nie musieli kombinować, to będziemy tutaj nad tym myśleli. Więc zapraszam serdecznie do pisania komentarzy. Życzę Wam miłego poniedziałku i dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Dziękuję również patronom za to, że wspierają mnie. Bardzo Wam dziękuję.
Starczy. Starczy tych podziękowań. Piesek, chodź. Chodź do mnie, chodź, no chodź. Chodź, przywitaj się tutaj, chodź. Pokaż się wszystkim, pokaż. Piesek jest, pokaż tu ryjek. Piesek jest, prawie że grzeczny. Prawie już kabli nie wpierdziela. Jest dobrze. Miłego dnia, cześć.